Aby ocenić prawdziwość podanych zdań, musimy przeanalizować cały rysunek. Zaczniemy od tego pierwszego pytania, czyli czy odcinek ten bok DC równoległoboku ABCD jest wysokością równoległoboku ECFD. Zauważmy, że mamy tutaj tą wysokość, ten odcinek DE jako wysokość tego naszego ABCD, tego równoległoboku. Skoro ona jest opuszczona tutaj pod kątem prostym, to tutaj do góry też musi być pod kątem prostym. Ten kąt prosty zaznaczamy w tym miejscu. Kolejną rzeczą, którą musimy zauważyć, że jeśli mamy tutaj kąt prosty wyprowadzony i jakbyśmy sobie przewrócili ten nasz równoległobok DECF, to w tej sytuacji zauważymy, że ten kąt prosty będzie się znajdował tak samo nam po drugiej stronie. A skoro będzie znajdował się nam po drugiej stronie, to to będzie nic innego, tylko wysokość, bo zawsze wysokość jest opuszczona pod kątem prostym do podstawy, gdzie naszą podstawą w tej sytuacji byłby odcinek DE. W takim razie ta odpowiedź jest jak najbardziej odpowiedzią prawidłową. Natomiast co jeśli chodzi o tą drugą sytuację, czy pole równoległoboku ABCD jest równe pole równoległoboku ECFD? Zobaczmy, w takim razie zapiszmy sobie to pole tego ABCD, jakbyśmy tutaj zapisali. No możemy w tej sytuacji wykorzystać informację, że to jest naszą podstawą byłby odcinek DC pomnożony przez naszą wysokość, czyli odcinek DE, który jest opuszczony do tej naszej podstawy. Dlaczego akurat używam takiego przemnożenia? No bo pole na równoległobok to jest A razy H, czyli podstawa razy wysokość. Natomiast jeśli chodzi o pole tego drugiego, czyli ECFD, to teraz zobaczmy. Moglibyśmy sobie teraz użyć jako podstawy, czyli bok ten, który przed chwilką wspomniałem, czyli odcinek DE to by była nasza podstawa, natomiast naszą wysokością byłby wtedy tego równoległoboku DECF, byłaby wtedy ten odcinek nasz DC. W tej sytuacji tak naprawdę mnożenie jest przemienne, nie ma to znaczenia, czy pomnożymy najpierw DC razy DE, czy DC razy DE, obojętnie w jakiej kolejności. W tej sytuacji będzie to odpowiedź jak najbardziej prawidłowa, bo te wyniki wyjdą nam dokładnie takie same.